No hej, witajcie ponownie. Dzisiaj sobie zrobimy odcineczek znowu z lakierowankiem plastyków. To są plastyki ze Scenika dwójki. To są klamki, wiadomo, te klamki są wyciągnięte. Tutaj są do opuszczania szyb guziki, tu, tu z przodu to są tylne. I sobie psikniemy to na kolor srebrny, bo to już takie nieładne to wszystko. I tu była ta guma, co we wcześniejszych odcinkach nagrywałem, jak to robić. Dzisiaj sobie wypróbowałem Cifa i szczotkę taką, szczotkę, gąbkę twardszą do garów i elegancko wszystko to poschodziło. Cała ta guma zeszła. Zobaczcie. Zwykłym Cifem. Żadnych rozpuszczalników. I będę to leciał wszystko na srebrny kolorek. Później fajnie się to będzie w samochodzie zgrywać. Tu zobaczcie, aż cały lakier zdarło od tego Cifa. To jest od strony kierowcy. Chyba lepszego sposobu nie ma. Tam czytałem na forum, jak to zmyć. Rozpuszczalniki nic nie dają rady, tak jak ten Cif. Chodzi o to chyba, że to jest szorstkie. To do szorowania garów i fajnie to schodzi wszystko. Dobra. Będziemy sobie to po kolei malować. To jedziemy z tym koksem. I tak to wygląda po zapyleniu. To jest pierwsze zapylenie takie. Bo to wiecie, na plastykach to się tak wrednie maluje, że potrafi jakieś oczko puścić. Lakier się nie rozpłynąć. Delikatnie rozpyliłem. Niech sobie to wszystko popodsycha. Później druga warstwa i bezbarwny. I tak to ładnie sobie wygląda. Tu też wszystko pozapylałem delikatnie. No i tu w środku te klameczki. Samego lakierowania wam nie nagrywałem, bo już widzieliście, jak lakieruję, a musiałem stojak rozkładać. Ważne, żebyście zobaczyli cały efekt, jak te plastyki będą wyglądać już, jak ten bezbarwny też położę. Tu widzicie, te kapselki też sobie wyciągłem, co zakrywają śruby. I te kapselki osobno później po wyschnięciu sobie je włożę. One idą tutaj w te dziury. Bo jakbym je zamalował zatkane, to mogłyby później odejść z lakierem. I powiem wam, że będzie coraz lepiej wyglądać jak te gumowanie fabryczne. I dłużej wytrzyma, bo sam bezbarwny to będzie taki trwały, że... Dobra. Jadę z tym dalej, maluję. No i widzicie, tak to sobie wygląda. Nawet te kapselki też prysłem. To już jest po bezbarwnym. Dwa razy. No i widzicie, po malowaniu tak to wygląda. Nawet te kapselki pomalowałem. Ale ładnie to będzie, całkiem inaczej będzie wyglądać.
O. Nawet się tam coś odbijam w tym. No, musi sobie wysnąć. Zawsze będzie to lepiej wyglądać jak te obskurne takie gumy, co się kleją do rąk. Te rączki tu widzicie w oddali też ładnie wyglądają. Pokażę wam to w tym odcinku, to już by było tak polakierowane dwa razy bezbarwnym. To by było na tyle, jak już poskładam to fajnie do kupy, to wam pokażę, jak to w aucie na tapicerce wygląda. Tak będzie najlepiej. Chyba że wam pokażę, jak pomalowałem tą deskę rozdzielczą. Widzicie, ta decha tak wygląda. Jak to jest wszystko poskładane, bardzo fajnie to wygląda. To akurat było pod kolor nadwozia. Ale ładnie to wygląda. Jest, też właśnie było to wygumowane i to wstrętnie wyglądało. A te właśnie klameczki, to wszystko to tak, tu idą klamki, to są te boczki. No i tu wiadomo, to, to te guziki od podnoszenia szyb, opuszczania. No jeszcze sobie to pomalowałem. I bardzo fajnie. Inaczej jest w ogóle w środku, a nie tak, tak obskurnie ta guma jest taka, że no te klameczki to są takie. Będą pasować tam pod ten chrom. To klameczki są chromowane, będą pasować tam pod ten srebrny. Tak to będzie właśnie wyglądać. Pokażę wam, jak to poskręcam. Dobra, to to by było w tym odcinku na tyle. To trzymajcie się, do następnego odcinka. Hej. Wiecie co wam powiem? Jeszcze miałem takie walnięcie w czaszkę, bo klamki do tego mam chromowane. Do tych wkładek. To wziąłem, wymieszałem grafit z bezbarwnym bezpośrednio, żeby już bezbarwnym nie kryć. Wymieszałem grafit z bezbarwnym i psikłem to na, na grafitowy, ciemny grafit. I teraz z tym się będzie bardzo fajnie chromowana klamka zgrywać. Ale to już wam dogram, jak już będę zakładał, montował, jak to fajnie wygląda. Taki miałem nagły strzał. Mówię też wam dogram, że zmieniłem kolor klamek. A to zostanie, bo tu znowu są czarne guziki, a srebrne ramki. No, to taka przeróbka jeszcze, na szybko. Na szybkości, jak to się mówi. Dobra, to jeszcze raz. Na razie, trzymajcie się.